Cześć. To jest kolejny rzut okiem. Tak to sobie nazwijmy, chociaż bardziej to jest takie granie na żywo, ponieważ... <clears throat> O kurczę. Tego nie przewidziałem. No tak, zaczynamy od faila. Dobra. Wydaje mi się, że jak wczytamy ten świat... Tak. Tak, dobrze. To już pamiętamy, żeby nie skakać. Powiem tak. O, tak sobie otwieramy drzwiczki. Możemy sobie zmienić widok na pierwszoosobowy, trzecioosobowy. Ta gra jest super grą, jest super ciekawą grą. Ja w nią ostatni raz, przyznam się szczerze, grałem jakieś 2 lata temu. Natomiast myślę sobie, że fajnie by było odświeżyć ją sobie. No i przy okazji pokazać wam. No generalnie o co w tej grze chodzi. Bo zaraz mnie zje ciśnienie. No tak, tutaj tak dziwnie się chodzi. <clears throat> Tego, że tutaj troszeczkę grawitacja działa nie tak, jakbyśmy chcieli. Dobra, co my tutaj mamy? Butla z tlenem i tak dalej. Ja, żeby, że tak powiem, nie zrobić faila, chociaż wydaje mi się, że i tak już zrobiłem, włączyłem sobie ten tak zwany tryb kreatywny. O. To przez przypadek Włączyłem sobie, jak to się mówi, sterowanie statkiem. No, włączyłem sobie jakąś losową mapę, która się nazywała... Jak ona się nazywała? A, chyba Crash. Czyli jakby to powiedzieć, rozbicie się tego stateczku, w którym jesteśmy. Ta gra pozwala na, no nie dość, że na multiplayer, to jeszcze na eksplorowanie całego tutaj wszechświata, kurczę, bo to się tak wydaje, że tutaj tak pusto i tak dalej. Natomiast my możemy sobie, jak tutaj trochę przydusimy, o, lecieć sobie z taką prędkością 100 metrów na sekundę, to umówmy się, no w przypadku kosmosu nie jest to jakąś szybką prędkością. O, i widzicie, i udało mi się aktywować ten tak zwany plecaczek. Dobrze, no tutaj, <clears throat> jak już wspomniałem, mamy tryb kreatywny, więc możemy być pewni, że niczego nam tutaj nie zabraknie. W sensie nie skończy nam się paliwo w tym plecaczku, dzięki któremu możemy się tutaj swobodnie poruszać. Nie skończy nam się tlen w butli i tak dalej. Nie będziemy mieć problemów z żadnymi innymi zasobami.
Trochę głupio może zrobiłem, że puściłem ten statek z prędkością 100 metrów na sekundę i zostawiłem go tak sobie, żeby leciał. Generalnie to chciałbym gdzieś dolecieć, coś wam ciekawego pokazać, ponieważ wyjść na powierzchnię, ponieważ ta gra to jest taki, umówmy się, to jest Minecraft. Coś nas tutaj zniosło. Troszeczkę, chyba nie dolecimy tam, gdzie byśmy chcieli. No ja też nie chciałbym przedłużać specjalnie tego nagrania. O, myszkiem też można sterować, kurczę no. Uczymy się nowych rzeczy. Dobrze. Teraz chciałbym bardzo podlecieć tam. Nie wiem, jak bardzo mi się to uda. Coś się teraz przycięło. No nie, nie, no dziękuję. Jak widać, nie potrzebuję nauczyciela, ponieważ sobie szybko tutaj wszystko fajnie ogarniam. Dobra. <clears throat> Według moich obliczeń powinniśmy być za chwilę przy tej asteroidzie, czy jakby to tam nazwać. Chyba już warto by było hamować. Oj, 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 może być problem. No tak, nie wymierzyłem, nie wymierzyłem. <clears throat> Będzie problem. Bum. No, ale to przy okazji zobaczyliście, jak to tutaj wszystko fajnie działa i systemy zniszczeń i tak dalej, ale jak już mówiłem, ta gra to jest taki Minecraft w kosmosie, a więc to, co jest najlepsze w tej grze, to budowanie. Fajnie by było, o, gdyby udało się jakoś wyjść z tego statku. O tak, mamy pięknie, mamy przestrzeń kosmiczną. Myślę, że zamkniemy, żeby tutaj, prawda, ciśnienie nam nie rozpierdzieliło. Już umiemy sobie latać, o, spacją do góry. A Aha, altem się blokuje. O, to nawet można zobaczyć. Patrzcie, prawie można zobaczyć twarz naszego kosmoastronauty. Dobra, no to co tu jest najfajniejsze? Jak już mówiłem, budowanie. Mamy takie klocki na przykład, tak zwane woksele. I teraz zobaczcie, to co jest super, możemy sobie o zrobić ciach. O, i patrzcie, już powoli udaje nam się budować tak zwaną, no dobra, tak zwaną bazę kosmiczną. O. Ciach, ciach, ciach. Zaraz sobie zrobimy pomostek taki, powiedzmy. Bum. To się samo dopasuje, czy tak średnio? I teraz to, co jest ważne. Nie, kokpit nam na razie nie jest potrzebny. Dobra, to zbudujmy sobie o taki reaktorek, żeby był prąd. Żyroskop. Nie, żyroskop, no nie, no bo nie budujemy w zasadzie statku. Koło zamachowe też nam nie jest potrzebne. Ja bym bardziej potrzebował... Nie, tutorialu nie potrzebuję. No, prawdziwy mężczyzna nie potrzebuje instrukcji. Ja bym potrzebował generator grawitacji. Ponieważ chciałbym sobie to stanąć po prostu.
No cóż, ale widzę, że nie możemy. Co się stanie, jak ściągniemy... O, ściągnąłem sobie hełm, nic się chyba nie stało. Latarkę włączyłem. No dobra, trudno, no. Nie udało nam się na razie, ale dobra, co się stanie, jak wyłączymy ten? No, to się stało. Dobra, ciach. Będę mógł sobie tu stanąć na nóżkach? Tak ciulowo. No trudno, że tak powiem. Nie udało mi się pokazać wam wszystkiego. Ja niestety będę już musiał kończyć, no ale jak widzicie, zabawa jest super. Planowałem zbudować taki mini, mini stateczek, no. Nie udało się. Gra wygenerowała taki duży. Troszeczkę nim przelecieliśmy. Nie wiem, gdybyście mieli taką potrzebę, chcielibyście, żebym coś wam jeszcze z tej gry pokazał. O, po tym można chodzić, bo tutaj jest grawitacja, jak widać ładnie ściąga w jedną lub w drugą stronę. Znaczy w jedną stronę nam się wydaje, że ten, o, podskoczmy sobie, dolećmy. Gdybyście bardzo chcieli, to ja bardzo chętnie jeszcze coś wam zaprezentuję z tej gry, bo sam bym podkrywał ciekawe rzeczy, podolatywałbym na jakieś planety, może na jakąś gwiazdę, haha. No dobrze, w takim razie to by było na tyle. Także trzymajcie się i do zobaczenia jakby w następnym rzucie okiem, czy tam recenzji, czy cokolwiek mi przyjdzie do głowy innego. Na razie, cześć.